Cześć, to Mateusz, jesteśmy razem z Jankiem na stoisku LG i mamy przed sobą nowy, tani telefon południowo-koreańskiego producenta. To jest G3 Fino.
LG L Fino.
A, L Fino, tak.
Mateusz już cały czas myśli tylko o telefonach z rodziny G. Tymczasem tutaj mamy tanie urządzenie z 4,5 calowym ekranem IPS, który może nie jest jakiś szczególnie porywający, ale jak na tą klasę urządzenia wygląda całkiem nieźle. Mówimy tutaj o sprzęcie, który ma kosztować około 120 euro, czyli ma kosztować jakieś 500 zł. Całkiem nieźle. Jak na telefon z czym? Co jest w środku? Snapdragon 400.
Snapdragon, nie, tu jest chyba Snapdragon, z tego co pamiętam 200, ale on jest czterordzeniowa jednostka, nowa, aparat 8 megapikseli, do tego jest także kamerka przednia VGA, 4 GB wbudowanej pamięci, 512 albo 1 GB pamięci RAM, no i część funkcji znanych z topowych modeli w oprogramowaniu.
Tak, mamy tutaj interfejs, który wygląda jak ten, który został zastosowany w modelu G3. Jest funkcja Knock Code. Zobaczymy, czy klawiatura jest podobna. Coś piszemy, zobaczymy. Tutaj faktycznie edycja wygląda mniej więcej tak jak w G3. Od strony wizualnej ten interfejs właściwie niczym się nie różni.
W zasadzie ja jestem na przykład zaskoczony bardzo tym ekranem. On ma 4,5 cala, rozdzielczość jest tylko WVGA, czyli 480 na 800 pikseli, a prezentuje się on nie najgorzej, jak się tak patrzy na niego.
Nie, tak, jak na tani telefon, ale z drugiej strony nawet teraz w tanich chińskich telefonach są zupełnie nieźle wyglądające ekrany. Kąty widoczności nie najgorsze, ogólnie całkiem fajnie to wygląda. Oczywiście przyciski w tym momencie są tak jak w rodzinie G umieszczone z tyłu. Pod pokrywą znajduje się bateria pojemności 1900 mAh, jest 1 GB pamięci, także osoby, które nie chcą wydać dużo na telefon, powinny być zadowolone z tego urządzenia, gdy już trafi na rynek. A kiedy trafi na rynek?
Ma trafić jesienią.
Powiedzmy, że niebawem.